Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać questa Zniszcz pudełka z jabłkami i pomidorami na targu sadowym. Targ sadowy jest tutaj w sadzie i chodzi o te pudełeczka. I to tyle. Szybciutki questik. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka i komentarz pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!